Poka to.
Zero spiny, zero stresu, co noc mam. Siedzę w studiu, tu się spala kilogram. Twoja ekipa przy mojej to hologram. Twoja dziewczyna chce iść z nami na spontan.
Co się spinasz, to ty jak wentyl od stara. Ręce w górę,
Ej, to jest mocny w ogóle wers. Co się spina, że wentyl od stara? Ja pierdolę, ja nie... Ja, ja nigdy bym na coś takiego nie wpadł.
jak nie z nami, no to nara. Nowe Air Force One, fryzura ulizana. Na luźnej gumie, tak jak dresy od Hellstara. Nawinąłem się w oznaki, bo zarabiać.
Dresy od...
My nie z pierwszej łapanki, trzeba było zapierdalać.
Żaba w tym chodzi?
Na
Okej.
koncie wiszą bańki i Roleksy na nadgarstkach. My wciąż to samo flow, po tylu kurwa latach. Nie dziwi mnie ta złość, zjada nawet was fagata. Przegraliście sos jak wypłatę w automatach. Nawijka o zasadach, a więc przestańcie je łamać. Dzieciak chce odmienić los, muzyka ma swoje prawa.
Wożę się powoli, szukając nowego flow. Hejterzy mnie śmieszą, mówią, że przywiózł mnie
Pantan. Ja obracam suki, o których te cioty śnią.
Ej, ja już mam teraz tak, że jak widzę, stary, te klipy z tymi, z tymi człowieku dupskami, człowieku na full ekran, ja mam wrażenie, że to jest takie show dwa tysiące, dwa tysiące stary osiemnaście max.
Nie chciała iść na
No nie, w sensie jak już teraz widzę takie klipy i człowieku to jakby łapie mnie żenada, nie wiem czemu. Że jakby tam dwa tysiące osiemnaście, jeszcze dwa tysiące dziewiętnaście to było takie, wiesz, że spoko, a teraz mam wrażenie, że już jest taki, że takie tryhardowanie trochę z tymi e, dupskami na klipie.
studia, wola do klubu go go.
Zero spiny, zero stresu, co noc mam. Siedzę w studiu, tu się spala kilogram. Twoja ekipa przy mojej to hologram. Twoja dziewczyna chce iść z nami na spontan.
Co się spinasz, to ty jak wentyl od stara. Ręce w górę, jak nie z nami, no to nara. Gonią nas psy, a my nie do zatrzymania. Buja się córka, dupą kręci twoja stara. Co się spinasz, to ty jak wentyl od stara. Ręce w górę, jak nie
A o co chodzi z tym wersem? Co się, co się spinasz? Co spina... Coś, cześć, jak jest tam w, kurwa w refrenie?
stara. Ręce w górę, jak się spinasz, to ty się córka dupą kręci twoja stara. Co się spinasz, to ty jak stara.
Ale jakiego kurwa stara?
Ręce w
No twoja stara. Nie, no chodzi o tego stara tutaj. Stara to jest, star to jest taka ciężarówka z P R L-u chyba. Z P R L-u czy tam kiedy, ale to chodzi o to, no. To jest to. Tylko ja i one mają jakiś wentyl po prostu duży. <laughs>
górę, jak nie z nami, no to nara.
O to chodzi.
Twoja dupa siada na mnie, pyta co to za technika. Mówię, że na magika pierdolnę, a potem znikam. Jeśli lubisz czary mary, na opcję się nie za słodkie słówka szepcze do ucha. Zarośnięte jaja mam, więc sobie dziś ją wciucham.
Spoko.
Spiny, zero stresu co noc mam. Siedzę w studio, tu się spala kilogram. Twoja ekipa przy mojej to hologram.
Ej, mam pytanie, jak już te dupy są na tym teledysku, to podyskutujmy, bo to jest ważne. Te takie coś, co noszą te dziewczyny na tych klipach twerkujące, te takie coś, taka, taka nakładka, o. To po co to jest? To jest po to, żeby jakby zrobić taki jakby push-up na dupie, żeby to jakby, że żeby nie była jakby taka płaska, tylko była taka jakby ten, że to ma w taki sposób działać, czy o co chodzi? Że uwydatniać jakby dupę, czy co? Aha, okej.
Siedzę w studio, tu się spala kilogram.
Spoko.
Twoja ekipa przy mojej to hologram. Twoja dziewczyna chce iść z nami na spontan.
Bo się tak zastanawiałem się, bo to na wielu klipach takie jest, w Polsce jest takie coś.
Co się spinasz, to ty jak wentyl od stara. Ręce w górę jak nie z
Na to się patrzysz, no ciężko się nie patrzeć, jak kurwa cały kadr to jest jakaś dupa kurwa na ekranie.
nami, no to nara.
To co mam zrobić?
Gonią nas psy, a my nie do zatrzymania.
To widzę, tak? Więc możemy podyskutować o jakichś ważnych rzeczach, tak? Ważnych, czyli na przykład co to jest, na czym to służy, tak?
Buja się córka dupą kręci twoja stara. Co się spinasz, to ty jak wentyl od stara. Ręce w górę jak nie z nami, no to nara. Nowe Air Force One, fryzura ulizana. Na luźnej gumie tak jak dresy od Hellstara.
Hmm. No nie siada mi ten numer, ale na pewno bardziej mi siada to niż ten poprzedni, który był na takim, powiedzmy, afrotrapie, czy co był reggaeton, czy nie, nie, nie wiem, co to tam było. Yy, ale kurde, jakoś tak wolę chyba, cały czas mówię, że no dla mnie jakby prime, prime Alberto to była ta nuta z y, tym, z ta nuta z B D S-em i mam nadzieję, że jeszcze takie będzie robił rzeczy.